Hej, hej, witam siemanko wszystkim, tutaj Geerkoto, witam ponownie na Raid Shadow Legends. Dzisiaj robimy króciutki filmik, raz, że update z C V C, a dwa, zrobimy sobie, bo sprawdziłem dużo pogłosek na temat, na temat promo code i, i właśnie chciałem sprawdzić i okazuje się, że działa. Jak widzicie, wchodzi, także nagrody są. Nie jakieś super hiper, żebyśmy się tam nie spodziewali, Bóg wie jakiej tutaj całego tuzina legendarnych bohaterów za darmo albo innych, ale szczególnie, że teraz mamy raz, że turniej ekspienia bohaterów, a dwa, mamy jeszcze klan C V C wojnę, więc to każdemu się przyda. Yy, więc kod jest bardzo prosty, wpisujecie go sobie tutaj w promo code, właśnie się upewniłem od Jasona dzięki, czyli tutaj wpisujecie i kod jest bardzo, jest banalny dzisiaj, czyli wygląda tak. Yy, I, i jego sobie tam wklepiecie i powinniście dostać potwierdzenie, że jest. No i stąd, te, stąd ta energia i stąd ten bonus do, do expa i stąd ta kasa. Kasa akurat jakieś super nie jest, no ale, ale ta energia teraz całkiem spoko się przyda. Szczególnie, że parę foodów mam do zrobienia i, i, i chyba mam niedaleko tutaj, żeby złapać tego kurczaka, więc będę mógł jakąś legendarkę wtrynić na ten i złapać więcej punktów na, na, na klan versus klan. Oczywiście dalej istnieje jeszcze bonus na podwójne Lego, czyli że jeżeli dostaniecie, złapiecie Lego jedno, to drugie jak gratis. Coś jak z Lechem albo, albo Tyskim. <laughs> także, także jak ktoś ma, to niech wyciągnę z zielonych, raczej już nie wyciągnę, bo wszystkie wydubałem na C V C, żeby je pocisnąć. E, a zobaczymy się na dłuższym filmiku, gdzie prawdopodobnie zrobię, zrobię filmik o, o Shani, chyba że wcześniej, chyba że wcześniej zrobię, zrobię o Baltusie, którego jako tako ubrałem. Ale Shani zaskoczyła mnie swoim zestawem, zestawem skilli i chyba spełnia rolę trzech, trzech różnych bohaterów, które mam na klan, klan bossie, także jak tylko ją ubiorę i zrobię i sprawdzę, że działa, to, to zrobię o niej filmik, żeby, żeby, żeby się podzielić tą wiedzą. Dobra, to był Geerkoto. Trzymajcie się, hej.